Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Dwa równe skoki. Przed tygodniem rozmawialiśmy, szanowni państwo, o jakości, o jej odczuwaniu, jej rozumieniu, ale także o tym, żeby jakość nie tylko czuć i rozumieć, ale nadać jej stosowną kontynuację. I dziś właśnie chciałbym o tej kwestii z Wami porozmawiać. Stosowna kontynuacja bowiem, drodzy Państwo, bardzo często znajduje miejsce w ramach użyteczności narzędzia, którym dysponujemy, mianowicie w ramach przeglądu zarządzania. Mówiliśmy już o przeglądzie zarządzania u progu czwartego kwartału tego roku, a dziś, kiedy jesteśmy centralnie w środku owego kwartału, chciałbym podkreślić dwie istotne rzeczy. Pierwsza z nich: rok się jeszcze nie skończył. Proszę o tym pamiętać. Rok się jeszcze nie skończył i niesie ze sobą jeszcze możliwości i szanse. I te możliwości i szanse wiążą się z tym, co jest nadrzędnym celem przeglądu zarządzania. Bardzo często słyszę, że przegląd to swego rodzaju kumulacja działań i zdarzeń, że bardzo często przegląd zarządzania wykorzystujemy po to, żeby podsumować pewne rzeczy, pewne decyzje. A tymczasem proszę pamiętać o tym, że głównym i nadrzędnym celem przeglądów zarządzania jest nie tyle podsumowanie, co ukierunkowanie swoich decyzji, swoich zasobów w kierunku racjonalnej, dobrze poprowadzonej zmiany. William Edward Deming stwierdził kiedyś: możesz się nie zmieniać, przetrwanie nie jest obowiązkowe. Jasne, ale proszę pamiętać o tym, że sama zmiana w sobie nie jest sednem, nie jest celem. Zmiana musi mieć, podobnie jak cała jakość i całe zarządzanie, stosowną kontynuację. I bez względu na to, czy przeglądu zarządzania używamy w odniesieniu do jakości, do środowiska, do stanu naszego bezpieczeństwa i higieny pracy, do innych norm, czy też odniesiemy przegląd zarządzania do naszego życia, to pamiętajcie o tym, że głównym przesłaniem przeglądu zarządzania i głównym zadaniem ludzi, którzy przegląd zarządzania realizują, jest stosowne ukierunkowanie się na przyszłość. Ukierunkowanie się, które będzie oczywiście racjonalne, co nie jest łatwe w niepewności, która spotkała nas w roku dwa tysiące dwudziestym. Dlatego w dwóch kolejnych spotkaniach serii Dwa równe skoki będę chciał ów wątek kontynuować i już dziś zapraszam zarówno za tydzień, jak i za dwa tygodnie do kolejnych naszych spotkań, do kolejnych odcinków serii Dwa równe skoki. Tymczasem życzę Państwu zdrowia, i racjonalnego zarządzania, pamiętając o tym, że rok jeszcze się nie skończył i mamy jeszcze półtorej miesiąca czasu na to, aby nasze zarządzanie w tym roku, jak i w kolejnych latach przepracować lepiej, bardziej przydatnie i bardziej adekwatnie. Wszystkiego dobrego. Michał Gluska.